Jaki powinien być em, najlepszy aparat na wakacje, albo raczej jaki jest najlepszy aparat na wakacje? I tutaj, jeżeli chcecie usłyszeć jakieś marki, modele, to ja Wam ich nie podam, znaczy się podam, ale nie podam e, Wam, co byście kupili, tylko co, czego ja używam, jak dzielę e, to, że e, czy co biorę pod uwagę, że aparat jest jakby godny polecenia na e, urlop, lub też co uważam, że ten aparat jakby nie powinien e, mieć, czy też e, nie wziąłbym go e, na wakacje. A więc e, ja uważam, że są, znaczy ja biorę pod uwagę dwa rodzaje aparatów, czy też kamer, e, ponieważ dla mnie ważne jest zarówno foto i wideo, e, żeby móc uwiecznić na wakacjach. Ja biorę pod uwagę dwa rodzaje kamer. Pierwsza to jest taka kamera, którą można wziąć, czy taki aparat, który można wziąć wszędzie, który jest wodoszczelny lub też troszeczkę chociaż bardziej wodoodporny, który wmieści się wszędzie i można go włożyć, postawić wszędzie, jest niewidoczny. I jeszcze jedna ważna sprawa, jest tani lub też nie zrobi mi dużej różnicy, jeżeli go zgubię, ktoś mi go ukradnie, czy też się zniszczy. Ważne jest dla mnie to, co on zapisze, ważny jest dla mnie nośnik ze środka, czyli karta, a nie to, co jakby to, co sobą reprezentuje, że to jest dla mnie droga rzecz i tak dalej. Więc dla mnie taką, taką kamerką jest GoPro. Ja używam GoPro Hero osiem Black. Czemu GoPro Hero osiem Black? E, dlatego, iż używam go również do live streamów, e, używam e, go do nurkowania, znaczy nurkowania, pływania bardziej i do, e, do tak naprawdę do wszystkiego, e, co pokazuję. Używam e, również do e, nagrywania jakichś backstage'ów z ślubów, e, różnego rodzaju wideo. Montuję go na samochód, tak jak widać tu. Montuję go w różne, różne e, dziwne miejsca i tak naprawdę nie szkoda mi tego, e, tego, tej kamerki. Dużo ludzi nie wie, że można nią robić zarówno zdjęcia w formacie RAW, jak i zdjęcia H D R. E, Można nią przesyłać bezpośrednio do e, telefonu i robić na Instastory, na Instagrama, na, przesyłać WhatsAppem i tak dalej. Można zarówno robić w profilu płaskim i kolorować go później. Można robić w profilu e, tym GoPro, którym ja robię w większości przypadków. E, i, i tak naprawdę sprawdza się. Uważam, że jest to mega super opcja na, e, na wakacje, e, ponieważ tak jak powiedziałem, mogę go włożyć gdziekolwiek. Mam do niego mnóstwo akcesoriów. Używam osobiście e, mont, e, żółtego e, tego do pływania, czyli takiego, który umożliwi GoPro pływanie na powierzchni wody, jeżeli mi ucieknie i widać go. Używam również tego do montażu na szybach, jeżeli montuję na samochodzie czy coś gdzieś, i małego statywiku. Akurat ja używam statywiku, który został mi po, um, po gimbalu Feiyutech Wimble dwa A czy dwa S, jakoś tak. W każdym bądź razie jest to malutki, fajny, podgumowany statyw, który umożliwi mi postawienie tego, tej, tej kamerki praktycznie wszędzie, na, byle była płaska powierzchnia. I znowu, tak jak mówiłem, nie szkoda mi tej kamerki, jak mi gdzieś spadnie z dużej wysokości, czy też odczepi się z samochodu, bo bywa. E, nie szkoda mi, e, jeżeli się zamoczy, no jest wodoodporna, ale, ale mogę właśnie z nią to zrobić. Nie szkoda mi, aby ktoś mi ją ukradł. E, nie rzuca się w oczy, mogę ją gdzieś zostawić dalej, robi timelapsy, robi wideo i foto. Foto w różnej perspektywie robi bardzo szeroki sto siedemdziesiąt stopni, jak i również bardzo wąski, e, bardzo wąsko, e, czyli, czyli tak naprawdę można właśnie sobie regulować to, czy jest to dosyć wąsko lub dosyć szeroko. I tyle. A drugim rodzajem kamery dla mnie jest e, aparat, jeżeli chcesz wziąć aparat drogi, aparat fajny, a i który będzie em, robił zdjęcia, o których myślisz, że chcesz je, chcesz z nimi coś zrobić później. Chcesz je e, gdzieś obrabiać, drukować, czy też, czy też po prostu myślisz o wielk-, większym aparacie, ale to będzie aparat już, który e, rzuca się w oczy, który jest droższy. Ja używam pełnej klatki, używam Canona E O S A R, a dlaczego już za chwilę powiem, ale e, używam pełnej klatki, używam właśnie tego. On rzuca się w oczy, gdzieś tam będzie widać, że je, masz aparat i będzie widać, że, że robisz te zdjęcia, jeżeli wyciągniesz go i że robisz, e, czy filmujesz i tak dalej. Ale używam do niego dwóch obiektywów na wakacjach, e, trzydzieści pięć jeden osiem makro, którym, tak jak sama nazwa mówi, mogę zrobić makro, mogę zrobić trzydzieści pięć. Przy y, stabilizacji tej cyfrowej na E O S R mogę również go zmienić na pięćdziesiąt lub osiemdziesiąt pięć i cały czas przy trzydziestu jeden megapikselach będzie mi, e, będę miał dużo megapikselów, także będzie spoko. A szes-, i używam również szesnaście dwa osiem. szesnaście dwa osiem pozwala mi u, u, złapać bardzo szeroko, jest obiektywem mega, mega małym, mega wąziutkim jest takim. I pozwoli mi to być mega, e, pokażę tutaj widok, pozwoli mi tu być mega w, e, jakby niewidocznym, czyli nie mam tego wielkiego obiektywu jakiegoś siedemdziesiąt dwieście czy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Jeżeli miałbym brać jeden obiektyw, brałbym dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, E, tutaj jest letnia siedziba papieża, tam na górze, Castel Gandolfo. E, jeżeli miałbym obiektyw tylko, brałbym dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, ale właśnie, i tu by się pojawił ten problem, e, że obiektyw jest za duży, zwraca na siebie uwagę i powoduje, ej, ja mam drogi sprzęt, yy, ukradnijcie mi go, czy yy, raczej yy, chciałbym, ażeby coś mi się z nim wydarzyło. Próbuję złapać tutaj w kadr yy, coś, co nie jest mega, jakieś rzucające się w oczy, nie tamte toalety. No i właśnie, więc te dwa rodzaje aparatów. Pokazywałem, co zabieram wcześniej w filmie, który umieszczę w opisie. Raczej jaką torbę biorę i tam jest przypadkowo pokazane, ale nie mówiłem o tym właśnie, o tej całej filozofii, dlaczego ten rodzaj aparatów, czy, czy właśnie dlaczego, jak, w jaki sposób to dzielę. Jeszcze jedna sprawa. GoPro w ciągłym użytku gwarantuje Ci pracę na jedną godzinę, półtorej godziny. Możesz podłączać różnego rodzaju powerbanki, możesz mieć drugą baterię, trzecią baterię, czwartą baterię na zmianę. E O S R w moim przypadku, czy jakikolwiek pełnoklatkowa lustrzanka, bateria starczy Ci praktycznie na cały dzień strzelania, takiego wakacyjnego, nie mówię o takim, że ciu, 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 ciu. Tak, więc, więc, więc tutaj nie, nie ma tej potrzeby. Również można go załadować z powerbanka, również można go załadować z, e, mieć drugą baterię, czy też e, doładowywać sobie gdzieś, wymieniać. E, więc właśnie, więc to jest moja filozofia. Jaki jest najlepszy aparat na e, wakacje? Tak naprawdę taki, który masz przy sobie i e, masz możliwość użycia go, bo będą miejsca, gdzie wyciągniesz aparat większy i powiedzą Ci no photo, no photo. No i co? Będziesz robił zdjęcia, to cię wyproszą. A równie dobrze właśnie na takim GoPro zrobisz zdjęcia z ukrycia, czy z biodra, czy gdzieś skądś, selfiacza. Teraz GoPro dziewięć, GoPro dziesięć mają też, czy Insta trzysta sześćdziesiąt dwa, czy Insta trzysta sześćdziesiąt Go mają kamerkę, mają, mają ekranik, gdzie widzisz siebie również, więc, więc tych jakby opcji jest cała masa. Ale powiedziałbym, że kamerka sportowa to jest dla mnie najlepsza opcja na wakacje, jeżeli chcesz być niewidoczny, a raczej na wakacjach chcę być niewidoczny, chcę coś uwiecznić i jakby pójść dalej. Jeżeli większy sprzęt, to większy sprzęt z przemyślanym obiektywem, raczej z szerszym i wtedy masz więcej megapikseli, możesz coś kadrować i kombinować. I tyle. A ja idę po cappuccino i coś cytrynowego do picia, ponieważ jestem we Włoszech, <laughs> chyba tu widać, i, ale jest kolejka po te cappuccino, także nie wiem, czy będzie. Bonusowym tipem, powiedziałbym, jest wasz telefon, który macie w kieszeni. Ja właśnie teraz filmuję Samsung S dwadzieścia. Powiem wam, że e, macie to w kieszeni, jesteście w stanie zrobić mega super materiał. E, czy to właśnie tego rodzaju e, Wideo, czy też tak naprawdę cokolwiek. Aparaty, te telefony te są już wodoszczelne, wodoodporne, bym powiedział, nie wodoszczelne, tak? Czyli na śmigus dyngus, na takie rzeczy e, będzie ok. I, i, i tak naprawdę wystarczą, więc też również i ten telefon jest wystarczającym sprzętem na wakacje. I tyle. Z tym Was zostawiam. E, pomyślcie, czy tak naprawdę warto targać ze sobą dużo sprzętu i później myśleć o tym, co użyjemy, a szczególnie te długie obiektywy, które gwarantują nam super ekstra e, jakość obrazu.